Wystarczy sama prawda, wolność i sprawiedliwość. Nie znam człowieka, kto myśli, że trzy potęgi zdolne są wyczerpać istotę społeczeństw. Myli się. W człowieku jest jeszcze jedna siła przeciwna ciała i ducha, która niesie go na skrzydłach społecznego dążenia jednych ku drugim, jest to siła miłości.
Śpiewy sięgały szczytów, kiedy rozbrzmiewała pieśń nad pieśniami, a dziewczyny ubrane na biało niosły wodne olejki. Tak, rozsiewajcie woń Chrystusa, rozsiewajcie woń wiary i łaski. Zapach symbolizuje to rozprzestrzenianie się, promieniowanie radości i pokoju.
Urodziłem się trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Zuzeli. Moi rodzice byli ludźmi głęboko wierzącymi i tę wiarę przekazywali swoim dzieciom. Pamiętam liczne pielgrzymki do sanktuariów maryjnych.
Znam na pamięć jasnogórskie rysy, ostrobramskie, wileńskie srebro. Wiem po ciemku, gdzie twarz twoja i koral, gdzie twa rana, dzieciątko i berło. Ręką farbę sukni odgarnę, złote ramy, cyprysowe drewno, lecz dopiero gdzieś za swym obrazem żywa jesteś i milczysz ze mną.
Gdy miałem dziewięć lat, zmarła mi mama.
Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Każdego rana pobudza mi ucho, bym, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie cofnąłem.
Święcenia kapłańskie przyjąłem w dniu swoich urodzin trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Prymicyjną mszę świętą odprawiłem w kaplicy Matki Bożej Częstochowskiej na Jasnej Górze.
Nie słyszałeś Jego słów i nie pukał do twych drzwi, a jednak przyszedłeś do Niego. On ci krzyż swój dać mógł wśród życiowych dróg. Zapukałeś i stanąłeś u drzwi Jego. Wystarczyła ci słów prawda duchowa i duchowi wystarczył ci ślub. Powiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg. Cóż ci Jezus mógł dać prócz życiowych
Mieć matkę, aby stanęła przy mnie w każdej mojej mszy świętej, jak stanęła przy Chrystusie na Kalwarii. Posługę kapłańską rozpocząłem jako wikariusz katedry włocławskiej. Jednocześnie pełniłem funkcję redaktora dziennika Słowo Kujawskie. Odbyłem roczną podróż naukową do Austrii, Włoch, Francji, Belgii, Holandii i Niemiec. Po powrocie do kraju byłem naczelnym redaktorem Ateneum Kapłańskiego, profesorem na Wyższym Seminarium Duchownym we Włocławku, członkiem Rady Społecznej przy Prymasie Polski.
Szukam nauczyciela i mistrza, niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę, niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia, niech oddzieli światło od ciemności.
Człowiek i zwierzę, miłość i nienawiść, wróg i przyjaciel, ciemność i światło.
Żyję w świecie, w którym pojęcia są tylko wyrazami, cnota i występek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo.
Poszukuje mnie gestapo. Na polecenie biskupa Kozala opuszczam Włocławek. Biorę udział w konspiracyjnej akcji światowej w Warszawie. Podczas Powstania Warszawskiego byłem kapelanem Armii Krajowej Obwodu Drugiego Żoliborz oraz rejonu Puszczy Kampinoskiej i Szpitala Powstańczego w Laskach.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny. Od nagłej i niespodziewanej śmierci.
Po zakończeniu wojny jako rektor organizowałem Wyższe Seminarium Duchowne we Włocławku. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku papież Pius dwunasty mianował mnie biskupem lubelskim, a dwunastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zostałem arcybiskupem gnieźnieńskim i warszawskim. Konsekrację biskupią przyjąłem na Jasnej Górze.
Ja jestem dobry pasterz i znam owce moje, a one mnie znają, jak zna mnie Ojciec, jak ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam jeszcze i inne owce, nie z tej zagrody, ale konieczne jest, abym jest przy nich. A one słuchają głosu mojego i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz.
Polska, ojczyzna, była dla mnie wartością najwyższą. Jej dobro było moim celem.
Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma? Mówisz mi, że nad Polską szare mgły. Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna? I cóż chwila, I cóż ja odpowiem ci?
Trzeba, by naród <clears throat> polski nie wargami, lecz sercem wgryza się w bochenk chleba Kościoła Bożego leżący na polskiej ziemi.
Mamy w Ojczyźnie naszej błogosławione doświadczenia dziejowe, które nakazują nam ufać Jej we wszystkim, zawierzać Matce Chrystusa, Matce Kościoła i Królowej naszego narodu.
Istnieje obowiązek miłości ojczyzny, jest to obowiązek moralny, a nawet religijny. Jest on tak powszechny, że przekracza pewne granice dzielące naród na warstwy polityczne czy społeczne.
Mamy jedną ojczyznę i jej winni jesteśmy. Miłość służy ofiarę, a na śmierć, gdy Bóg tego żąda.
Może to ten szczególny kolor nieba, może to tu przeżytych tyle lat, może to ten pszeniczny zapach chleba.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałem się jak miedź brzęcząca albo cymbał czmiący. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bezwstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli z prawdą, wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy, z nich zaś największa jest miłość.
Ludzie mówią, czas to pieniądz, a ja wam mówię, czas to miłość. dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku zostaję kardynałem. Ingerencje władz państwowych w sprawy Kościoła coraz bardziej się wzmagały. dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku władze wydały dekret o obsadzeniu stanowisk kościelnych. A ja nie mogłem milczeć, bo rzeczy Bożych na ołtarzu Cezara składać nam nie wolno.
dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku właśnie nadeszła wiadomość o aresztowaniu jego eminencji księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski.
Dopuściłeś z powody, więc chodzili po mnie butami, a tyś mnie z ucisków, z pułapki ocalił. Badałeś nas ogień, nie nadaremno, czy liche ją kruszę, czy srebro jest wydno. Sławię Cię ile sił, za myślą tajemną, Ty byłeś w grozie, zawsze byłeś ze mną. Gram Tobie na harfie i Ciebie się boję, leciutko jak piórko, tańczę rany grozie.
Dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Prymas aresztowany, jeden z panów zdjął palto, wyjął z teki list i otworzywszy, podał papier zawierający decyzję rządu z dnia wczorajszego. Mocą tej decyzji mam natychmiast być usunięty z miasta. Nie wolno mi będzie sprawować żadnych czynności związanych z zajmowanymi dotąd stanowiskami. Prosił, bym przyjął to do wiadomości i podpisał. Oświadczyłem, że do wiadomości tego przyjąć nie mogę, gdyż w decyzji nie widzę podstaw prawnych, nie mogę też poddać się decyzji z uwagi na sposób załatwiania sprawy. Urzędnik prosił, by podpisać list, że go czytałem. Na karcie dolnej listu napisałem. Wręczonym mi piórem czytałem i umieściłem swe inicjały.
dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, Rywałd, Rywałd, Dzień Święty Sobota, dzień, <clears throat> w którym zwykłem odprawić mszę świętą ku uczczeniu Matki Bożej Jasnogórskiej. Dziś po raz pierwszy od tylu lat Matka Boża nie otrzyma swojej sobotniej mszy świętej. Dostaję posiłek, odmawiam, brewiarz, porządkuję pokój. Pokój, do którego zostałem wprowadzony, robi wrażenie mieszkania, mieszkania świeżo i pośpiesznie opuszczonego, wygląd typowej celi zakonnej.
dwunastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Stoczek Warmiński. Pomyślałem, że przewieziono mnie do więzienia. Wóz zatrzymał się przed szeroko otwartymi drzwiami wiodącymi na widny korytarz. Nie dowiedziałem się, jak się nazywa miejscowość, do której mnie przewieziono. Natomiast poinformowano mnie, że koszta pobytu w tym domu pokrywa państwo.
Drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku wystosowałem pismo do Prezydium Rządu P R L w sprawie stawianych mi zarzutów.
Szóstego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. O godzinie piętnastej lądowaliśmy. Trzeba było jednak czekać w samolocie do godziny osiemnastej. Dopiero w ciemnościach wyszliśmy z samolotu i zajęliśmy miejsca w samochodach. Droga trwała około trzech kwadransów. Zatrzymaliśmy się przy domu położonym w lesie, który był przeznaczony na nowe miejsce pobytu. Był to klasztor Franciszkanów pod Prudnikiem, zamieniony na nowy obóz izolacyjny.
dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Komańcza. Do Komańczy przybyliśmy o godzinie piętnastej trzydzieści. Nie sposób nie myśleć, że Boży wódz skinął darem swej władzy i upomniał się o dzieci swoje. Czy Bóg zaprowadzi mnie stąd do nóg osieroconych katedr, czy też zarządza swoich wyrzeczeń i ofiar, wiem, że wszystko uczyni na większą chwałę swoją i Kościoła umiłowanego Syna swego.
dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Nigdy nie wyrzekłbym się tych trzech lat i takich trzech lat z kurikulum mego życia. Jednak lepiej, że upłyną one w więzieniu, niżby miały upłynąć na Miodowej. Lepiej dla chwały Bożej, dla pozycji Kościoła powszechnego w świecie, jako stróża prawdy i wolności sumień. Lepiej dla Kościoła w Polsce i lepiej dla pozycji mojego narodu.
Nie zdejmę krzyża z mojej ściany za żadne skarby świata, bo na nim Jezus ukochany grzeszników z niebem brata. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć Drzewa, koszty mi grozi.
dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku odzyskałem wolność. Wróciłem do normalnej pracy. Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. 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 Przebaczamy i prosimy o przebaczenie.
Tej lekcji trudnej sztuki przebaczania udzielili światu biskupi polscy wraz z kardynałem Stefanem Wyszyńskim, zwracając się po dwudziestu latach od zakończenia wojny do biskupów niemieckich z prośbą o nawiązanie kontaktów ludzkich.
szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku papieżem zostaje wybrany arcybiskup metropolita krakowski Karol Wojtyła. Moje serce przepełnia radość nieopisana.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Teraz o Panie, pozwól odejść słudze swojemu w pokoju według słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twojego Izrael.
W imię Trójcy Przenajświętszej, Pana mojego Jezusa Chrystusa, przez przyczynę Bogurodzicy Dziewicy, Królowej Polski i Zwycięskiej Wspomożycielki Jasnogórskiej, świadom, że przyszła godzina moja i mam wracać do Ojca, od którego otrzymałem życie na ziemi. Składam to wyznanie pełnej gotowości i uległości dziecka Bożego w formie mojego testamentu. Pracując dla Kościoła Chrystusowego, muszę wyznać, że zawsze doznawałem pełnego zrozumienia w trudnych sytuacjach Kościoła w Polsce. Od Ojca Świętego Piusa dwunastego, Jana dwudziestego trzeciego i Pawła szóstego. Nigdy nie usłyszałem od nich najmniejszej przygany, ani też krytycznej oceny naszej pracy. Natomiast zawsze budowały mnie prawdziwy szacunek i miłość, z jaką odnosili się papieże do Kościoła w Polsce, do biskupów, kapłanów i do mnie. Przekonany o doniosłości przemian społecznych, służyłem bezinteresownie przez wiele lat warstwom, warstwom robotniczym, zwłaszcza przez pracę kulturalno-oświatową w duchu społecznych encyklik papieży. Ufam, że pomimo przemian ustrojowo-politycznych dzieło to nie zostało jeszcze dokonane. Świadom wyrządzonych mi krzywd, przebaczam im z serca wszystkie oszczerstwa, którymi mnie zaszczycali. Korząc się u stóp Świętej Bożej Wspomożycielki mojej, Bogurodzicy Dziewicy, Pani Jasnogórskiej, której służyłem jako niewolnik, oddany jej w więzieniu w Stoczku Warmińskim dnia ósmego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Najpokorniej proszę ucieczkę grzeszników, aby była mi orędowniczką przed tronem Trójcy Świętej. Amen. Stefan Kardynał Wyszyński, Prymas Polski, niewolnik Maryi.
Kardynał Stefan Wyszyński zmarł w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, ofiarowując swoje życie w intencji Ojca Świętego, którego stan zdrowia po zamachu był bardzo ciężki. Pogrzeb bezgranicznie oddanego Maryi księdza kardynała odbył się w uroczystość Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Prymas Tysiąclecia zmarł w opinii świętości. Zaraz po śmierci zaczęło się zbieranie materiałów do procesu beatyfikacyjnego, którego część pierwsza zakończyła się szóstego lutego dwa tysiące pierwszego roku. Uroczystość w warszawskiej archikatedrze wypełnionej po brzegi tłumem wiernych.
Nienawiść można uleczyć tylko miłością.
Miłość musi być próbowana, jak złoto w ogniu. Tylko mała miłość w ogniu prób kruszeje, wielka miłość oczyszcza się i rozpala.
Na niebie twoja twarz jak dzień króla.
Obywateli nie produkuje się w fabrykach, to w rodzinie pod, ser- pod sercem matek kryje się naród.
Każda rzecz wielka musi kosztować i być trudna, tylko rzeczy małe i liche są łatwe.
Najznaczniejsze zwycięstwo w małym czymś niesłychanie małym nad sobą.
Z drobiazgów życia wykreowanych wielkim sercem powstaje wielkość człowieka.
Nie wystarczy urodzić się człowiekiem, trzeba jeszcze być człowiekiem.
Serdecznie dziękujemy dzieciom naszej szkoły za przybliżenie nam postaci życia sługi Bożego księdza Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Dziękuję też pani Joannie Wydubie za przygotowanie tego spektaklu. Bóg zapłać. A za chwilkę msza święta.